Siemka, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online. Na serwerach jest event Święto Wiosny i dziś chciałbym pobawić się trochę formatem i ten film podzielić na takie trzy części. W pierwszej poopowiadam o evencie, jak go wykonać w miarę szybko i wydajnie, no i przedstawię takie jego założenia. W drugiej opowiem o moich odczuciach odnośnie tego eventu, przyjrzymy się nagrodom, no i stwierdzimy, czy warto go robić. I w ostatniej części pootwieramy sobie nagrody za ukończenie całego eventu, mieszki, skrzynie z klejnotami i zobaczymy, czy wypadną jakieś fajne rzeczy. Wszystkie nowe osoby zachęcam do zostawienia suba, no i jak pod tym odcinkiem będzie 50 łapek, to w najbliższą niedzielę wrzucę wam odcinek z od zera do bohatera, no bo na wojowniku troszkę rzeczy mam wam do pokazania. Na początku musicie wyfarmić od przeciwników kolorową esencję i pył wiosennego świtu. Esencja będzie nam służyć do ubijania praktycznie każdego mobka, jaki jest w evencie, no więc będzie jej troszkę potrzeba. Polecam, jeśli macie mroczne monety, kupić jej trochę, bo w sumie ceny jej są naprawdę tanie, więc jeśli macie troszkę tych mrocznych monet, to szczerze mówiąc polecam kupić, bo farmienie tego trochę zajmuje, a tak to zawsze zaoszczędzicie sobie trochę czasu. A pył wiosennego świtu będzie nam służył do wchodzenia na mapkę eventową. W lochach Drakani pojawi się spore jajo, które będziecie mogli ubić z pomocą tej esencji. No i po pokonaniu go pojawi wam się mapka eventowa. Gdy wejdziecie na mapkę, to nie polecam ubijać wszystkich mobów, tylko zająć się trollami. Po pokonaniu wszystkich pojawi się boss, no za którego ubicie leci progres eventowy w dużo większej ilości niż chociażby z tych mobków i z tych jajek, które tam są. Z takich jeszcze wskazówek, to jeśli macie klucze do amfor, to bardzo polecam je otwierać, bo naprawdę progres, który leci, jest spory. I kolejną rzeczą, że teraz w kryjówkach, nieważne czy robicie event, czy po prostu po pokonaniu jakiegoś bossa, w kryjówkach jest troll, za którego ubicie również leci progres. No i przy okazji może wam wypaść wierzchowiec, więc no zawsze przy okazji fajnie zrobić. Ok, no i teraz przejdziemy do tutaj takich moich opinii odnośnie eventu. I tak, na pewno robi się go bardzo szybko. Oczywiście no mówię to z perspektywy gościa, który no ma już w miarę zrobioną tą postać, no ale mi się udało go zrobić w kilka godzin i nagrody z tego eventu są naprawdę fajne. Mamy tutaj dużo mieszków z fajnymi tutaj kamieniami, które są już naprawdę z wysokiej półki. Oprócz tego skrzynia z klejnotami, nowa runka, która zwiększa nam wypadanie koniczynek.
Więc, no i wiele, wiele innych rzeczy, tak jakieś mroczne monety, rdzenie parowe do tutaj tego Sargona, żeby sobie móc próbować wyfarmić amulet. No i ogólnie kamyczki, tego jest sporo. Event jest bardzo fajny i chce się go robić przede wszystkim, bo jest ta motywacja, że patrząc na ten pasek, widzisz, że no warto. Każda kolejna nagroda zachęca nas do robienia go. Runka też jest użyteczna. No i sam w sobie event bardzo solidny i zachęcam Was do robienia go, bo na pewno Wasza postać na tym skorzysta. No i przejdziemy teraz do najlepszego, czyli otwierania tutaj tych rzeczy. Jak widzicie, cały evencik skończony. Jeszcze fajna sprawa jest taka, że dropło mi jakieś tutaj nowe jajko i mogę sobie deluxa na 3 dni odebrać. No ale na razie tego nie robię. Będę trzymał tą lampę z Kinzy i jak będzie dzień premium, to wtedy to sobie odpalę i za te mroczne monety kupimy sobie coś fajnego. Też trochę się mi tych koniczyn jeszcze uzbierało. Ja tutaj większość rzeczy mam kupione, ale mam jeszcze ognistego Feniksa, więc kupimy go i to jest naprawdę fajny towarzysz. I czy ja będę miał jakąś nagrodę? No nie. No ale dobra, zawsze tutaj ognisty Feniks do kolekcji wpadnie. On też raz na godzinę ożywia, więc no fajna sprawa. Dobra, to tak na marginesie, a teraz przejdziemy do openingu. Zacznijmy od tych najgorszych, jakieś królewskie, to szybko przeklikamy, bo to nie ma co. Tutaj też jakieś święte kamienie, tak samo przeklikujemy. I powypadały tutaj jakieś ametyściki, no to i tak wszystko będzie do przetopienia, więc to i tak tylko na pył pójdzie. Dobra, wracajmy. Teraz tak, czy tu już się zaczynają fajne? No i dobra, zobaczmy najpierw te mieszki trapezoidalnych kamieni. Otworzymy sobie 3. Okej, mamy pod HP. Czy ja mam lepsze? Mam takie same. No dobra, więc troszkę szkoda. Szkoda, że nie jakiś damage na przykład wpadł. No ale okej. Teraz się zacznie. No i dobra, lećmy te olśniewające trapezoidalne. O kurcze. Aha, bo one są gorsze. Dobra. No nic nie wypadło fajnego. Kurczę, proszę, niech coś fajnego sypnie, bo jeszcze się okaże, że nic fajnego z tego openingu nie będzie. Dobra, lecimy dalej za ciosem. Imperialne kamienie szlachetne. O kurczę. <laughs> Ale słabo. Dobra. Udoskonalony teraz? Co to jest? Serio szybkość ruchu? No to fajnie. No spoko, no. Ale tak szczerze to nic fajnego tutaj nie poleciało. Wszystko będzie na przetopkę, oprócz tego. No może chociaż z klejnotów coś fajnego sypnie. Proszę.
Dobra, mam to już, czyli no tylko do przetopienia. I ostatni również to mam. Ale słabiutko. Totalnie nic nie poleciało. Jedyne co będę mógł z tym zrobić, to to przetopić. I w sumie chyba to zrobię. I coś za ten błyszczący pył sobie jeszcze poulepszamy. No i trochę tego pyłu wpadło, nie jakoś super dużo. I poulepszamy sobie niektóre klejnoty, bo chciałbym odblokować recepturę, żeby móc ulepszać je już na poziom nadzwyczajny. Więc zobaczymy, ile będę w stanie ich ulepszyć. Ej, w sumie może trochę nawet i będę, bo to tylko 8000 kosztuje. Dobra, więc ulepszamy życie. Ulepszamy tutaj ten oto klejnocik też. I okej, czy na pewno będziemy mieli też jeszcze jakieś inne. Tu jest ta runka, co ją wydropiliśmy z tego właśnie eventu. Ile kosztuje jej ulepszenie? Okej, dosłownie tak samo jak każdej innej, więc to ją też sobie od razu ulepszymy. Okej, cyk. No i lecimy dalej, bo jeszcze trochę tego mamy. Pytanie, co ja bym chciał ulepszyć. Czy jest tutaj coś lepszego? Czy już będzie... O! Klejnot otuchy możemy spróbować. Ok. To tak zróbmy. Najpierw na ulepszony. Tylko co nam właściwie to da? Ok, trochę większe procenty. No spoko, niech będzie. Magiczny klejnocik. I na razie ta recepturka nowa nie wpada, więc pewnie jeszcze trochę mi brakuje. Kurczę, ciekawe ile. No zaraz to zobaczymy. Jak niewiele brakuje, albo jak wiele. Okej, no i teraz już koszt manny, to jest mi niepotrzebne, nie? Dobra, to może jednak aż tak nie będę. Okej, czas na ponowne użycie. To sobie weźmiemy. To i tak jest już troszkę lepsze. I... aha, już nie mam błyszczącego pyłu. No i brakuje mi jeszcze 3, więc do tego będę dążył, żeby to sobie ogarnąć. I będziemy wtedy mogli nadzwyczajne robić, więc już będzie fajnie. Jeszcze na koniec pozdrowienia dla widzów Zana, Namurka i Złamanego. Zobaczymy, czy wytrwali do końca. I w tym odcinku to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, co wam tutaj powypadało z eventu, czy wasze dropy były może lepsze. Też napiszcie, jak wam się podoba taki tutaj schemat prowadzenia odcinka. Czy jest git, czy może zmienilibyście coś lub też dodali jakiś segment. Będę bardzo wdzięczny za opinię. Dzięki, że oglądaliście. Zapraszam na inne odcinki, czy to z Drakensanga, czy innych gierek. Trzymajcie się, no i do następnego. Cześć.